Siły troszeczkę brakowało energii, ale dałem z siebie ile mogłem. Troszeczkę dziwne uczucie wrócić na siłownię e, profesjonalną. Raz, że w gorszej formie niż byłem tam po raz ostatni, a dwa to e, no, widzieć innych chłopaków. Niektórzy z nich zrobili w tym czasie bardzo dobrą formę, zbliżoną do tej, którą miałem ja wcześniej. Tak sobie patrzyłem na nich i żałowałem, że ja odpuściłem. Popatrząc na nich sobie myślałem, gdzie ja mógłbym być w tym momencie, gdybym nie odpuścił. No ale nieważne, wnioski trzeba wyciągnąć, żyje się dalej. Ważne, że staram się wejść na tą dobrą drogę. Teraz jest środa, obudziłem się o szóstej rano, wstałem o szóstej rano. Jest w tej chwili godzina chyba przed dziesiątą. Załatwiłem wszystkie sprawy związane z wyjazdem, bo tak dzisiaj znowu wyjeżdżam w trasę na zachód. Będę ruszał z Polski, załadować towar w jakiejś podwarszawskiej miejscowości i stamtąd będę jechał do, w okolice Paryża, do Francji. Rozładunek w piątek. Jest przed dziesiątą, wyjazd mam o godzinie jedenastej trzydzieści. No i żeby nie tracić tego czasu, chociaż chętnie bym sobie odpoczął, to zdecydowałem się pójść na siłownię. I dzisiaj będzie robiony trening nóg. Uff, idę przy okazji kroczki nabijam, nie jadę samochodem, tylko idę, żeby nabijać jakąś aktywność. Wczoraj zrobiłem trzynaście tysięcy kroków, przedwczoraj około dziesięć tysięcy kroków. A dzisiaj to się zobaczy, co z tego wyjdzie. Coś tam się zawsze uzbiera. Obliczyłem sobie teraz, że mam na zrobienie treningu i wzięcie prysznicu około godziny czterdziestu pięciu minut, a zawsze z treningiem schodzi mi się e, mniej więcej półtorej godziny, w związku z czym będzie, jest ciasno. Trzeba będzie zapierdzielać ostro. Family Gym, wchodzimy. Tak się prezentuje siłownia. Jak widzicie, dużo maszyn, dużo miejsca. A ja na razie idę tam spalać sadełko. Już w innym miejscu. Ach, krótka rozgrzeweczka. Raczej początek tej rozgrzewki. Mogę wam pokazać strefę ciężarów wolnych. No jest czym się bawić.
Dobra, pięć minut cardio zrobione, tak żeby się rozgrzać, żeby podnieść temperaturę ciała. Teraz trochę pomacham łapkami, rączkami. I trzeba się przygotować do tych siadów, które będą robione. Już się boję.
A few moments later.
This is Sparta!
trzy razy dziesięć ruchów, sto kilogramów na sztandze. Tyle udało mi się zrobić. Już jestem zmordowany. Uff. Dobra, teraz będą wykroki z hantlami w rękach. Też trzy serie. Po mniej więcej dziesięć do piętnastu ruchów. Myślę, że po piętnaście kilogramów w rękę.
Zrobiłem dwa z czterech zaplanowanych na dzisiaj ćwiczeń. Ćwiczeń nóg, więc mamy, mam już za sobą trzy serie przysiadów, sto kilogramów, trzy serie razy dziesięć ruchów. Do tego y, wykroki, trzy serie po dwanaście ruchów w każdej, ciężar czternaście kilogramów w każdej ręce. Teraz rumuński martwy ciąg, trzy serie. I później łydki, prawdopodobnie również spięcia na palce, stojąc z hantlami w ręku. Także nie marnuję czasu. Tu się będzie działo. Brakuje oddechu. Dobra.
A few moments later.
I tak sobie trening mija. O Jezu, muszę chodzić po schodach, a ciężko po treningu nóg. Ale jakoś dam radę. Ale przyzwyczajony jestem po nogach ćwiczyć brzuch. Ale nie mam już czasu, bo jest godzina jedenasta, o jedenastej trzydzieści muszę wyjechać. Mam w związku z czym piętnaście minut na prysznic i piętnaście minut, żeby wrócić na parking. Także zbieram się. Z mojego punktu widzenia nie jest łatwo wszystko pogodzić. Jak widzicie, tak jak mówiłem, o szóstej rano wstałem i od szóstej rano chodzę nakręcony jak szwajcarski zegareczek. Wszystko na czas i wszystko w pośpiechu, mnóstwo rzeczy do zrobienia, mało czasu. No ale dobrze, że udaje się póki co wyrabiać ze wszystkim. Trening zrobiony, nie licząc brzucha, będę to musiał nadrobić dziś albo jutro.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd. Wjedź na rondo. Za trzysta metrów potem skręć w pierwszy zjazd.
Musicie mi wybaczyć, jeżeli ten film jest jeszcze jakoś słabo zmontowany, ale raczkuję dopiero w tym temacie montowania filmów i tak dalej.
Za sto metrów wjedź na rondo. Potem skręć w pierwszy zjazd.
Nie mam też czasu, żeby się tego uczyć i to ogarniać, więc robię co mogę. No ale najważniejsze, żeby robić, a praktyka jak zawsze przyjdzie z doświadczeniem. Umiejętności przyjdą wraz ze zdobytym doświadczeniem. Dobra, kierunek Warszawa. Warszawa, Warszawa, dzień jak co dzień. Tak to sobie wygląda, jest jakieś tam delikatne spowolnienie ruchu, ale szczerze mówiąc, jak na warszawskie warunki to nie jest źle. Nie stoimy w miejscu, tylko jedziemy. A poza tym myślę, że to nie potrwa długo. Także taki problem to nie problem. I tak jak myślałem, już się wszystko rozjechało. No i normalnie można jechać dalej. Także cisnę. Cisnę na załadunek. Okej. I w ten oto sposób dojeżdżam już na miejsce załadunku. trzydzieści pięć minut przed wyznaczonym czasem załadunku. Więc wszystko jest akurat. Jeszcze będzie chwila, żeby pójść i się zarejestrować. Ciasny zakręt. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze w procesie rejestracji, bo czasami jak się nie zgadzają moje dane z tym, co mają oni podane u siebie, to potrafi być z tego kłopot, który się przeciąga, powoduje stratę czasu. Czasami nawet i godzinę bądź dwie. No i dobra, godzinka trzynasta trzydzieści, idealnie. Do biura, rejestrować się, czekać. Mam nadzieję, że nie za długo.
Panie i panowie, nadeszła wiekopomna chwila. Miało być na godzinę czternastą, piętnasta trzydzieści pięć, także półtorej godziny opóźnienia w załadunku, ale w końcu dostałem rampę numer dwadzieścia. Tak więc nie marnuję więcej czasu, bo już mi go wystarczająco dużo zmarnowali. I jadę pod rampę numer dwadzieścia. A wy, jeżeli tylko chcecie, to jedziecie razem ze mną. Oj, puściutko, nie ma żadnej ciężarówki. Tam jest rampa numer dwadzieścia. Objadę, objadę. Ta pierwsza z prawej, którą widać. Tu akurat jest taka niedogodność, że w ogóle nie ma namalowanych linii prowadzących do rampy, w związku z czym ciężko jest się ustawić za pierwszym razem tak idealnie. No ale jakoś się wceluje. No, jednak trochę w prawo. Jakieś pewnie dwadzieścia centymetrów obstawiam w prawo. No i dobra. Będzie pan zadowolony, jak to mówią. Lecę otworzyć drzwi. I niech się dzieje wola Boża.
Few moments later.
I o godzinie szesnastej czterdzieści mogę wam powiedzieć, że jestem wolny. Wolny jak ptak. Towar załadowany, cała naczepa. Tak naprawdę co do milimetra bałem się, czy drzwi dam radę zamknąć w ogóle, bo tak załadowane, no tyle ile tylko wlazło. Ile się da. Jedna paleta delikatnie wystawała, ale na szczęście nie sprawiło to problemu. W związku z czym teraz już nie ma na co czekać, można jechać. Kierunek Francja i do przejechania mam tysiąc sześćset dwadzieścia siedem kilometrów.
tysiąc sześćset dwadzieścia siedem kilometrów. Cieszę się, bo towar jest lekki, waży niecałe cztery tony, w związku z czym będzie się przyjemnie jechało. Górki, nie górki. Będę najszybciej ze wszystkich. Chyba że zakaz jazdy, zakaz wyprzedzania zrobię. Godzina dwudziesta trzecia zero cztery i ja mam już dosyć. Trzeba podjąć próbę zaparkowania. Starczy tej kariery na dzisiaj. Pytanie tylko, czy się uda, bo o tej godzinie parkingi są już pozapychane. Taka to już jest rzeczywistość kierowców ciężarówek. No ale tutaj jest dużo różnych parkingów, jeden obok drugiego. Liczę na to, że gdzieś się uda przytulić, przykleić. Tam już widzę jedno wolne miejsce parkingowe, tylko będzie tam ciężko wjechać.
Zmieniam trasę. W następnym kręć ostro w lewo. Potem zjedź na prawą stronę.
Ale ja spróbuję na inną stację.
Zmieniam trasę.
O rany, ale brudna szyba.
Przygotuj się do skrętu w prawo za trzysta pięćdziesiąt metrów.
I tak wam pokazuję taką brudną szybę. Wstyd. Co to dzisiaj? Środa, środa, środa. No nie powinno być wielkiego ruchu. No i zobaczymy na stacji na Shellu.
Za sto metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
No jest miejsce. Co prawda takie na siłę, ale obok tej ciężarówki właśnie z tą niebieską naczepą spokojnie można się tu przytulić. Przynajmniej oświetlone. Jeszcze spojrzę przed siebie. O, tu wszystko zajęte. Ale to nie problem. Objadę tam i pomiędzy tymi dwiema ciężarówkami trzeba się zaparkować.
Zmieniam trasę.
Nie no, tak naprawdę jeszcze jest dużo miejsca. Tu jeszcze się sporo ciężarówek może zmieścić. Dobra, trzeba się tam wkleić. Tak będzie może przytulnie pomiędzy tymi dwoma.
Zmieniam trasę.
Godzina dwudziesta trzecia zero osiem. I do celu zostało tysiąc dwieście pięć kilometrów. I to na tyle, moi drodzy. Ja mam już dzisiaj dosyć. Swoje zrobiłem od szóstej rano na wysokich obrotach. Jest dwudziesta trzecia, siedemnaście godzin. Uff, trzeba odpoczywać. Trzeba szybko spać. dziewięć godzin pauzy i jutro w drogę. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Subskrybujcie ten kanał, jeżeli Wam się podobało. Komentujcie, zadawajcie pytania, jeżeli jakieś macie. Zostawiajcie łapkę w górę. Niech się niesie, niech się rozprzestrzenia. Dajcie znać, że jesteście.